Witajcie kochane! Jeśli oglądasz to wideo, to prawdopodobnie poszukujesz makijażowych inspiracji, które uzupełnią Twoją wiosenną stylizację. Nie mogłaś lepiej trafić, bo mamy dla Ciebie wyjątkową propozycję. Unikatowy boks kosmetyków od jednej z najlepszych marek na świecie, czyli Makeup Revolution. Nie znajdziesz go nigdzie indziej, bo został on skomponowany specjalnie dla drogerii internetowej Horex. A inspiracją do jego powstania byłyście Wy, Wasze potrzeby pielęgnacyjne i makijażowe, zgodne z najnowszymi trendami. Specjalnie dla Was stworzyliśmy Makeup Revolution Box, czyli zestaw 7 kosmetyków do makijażu, które idealnie wpisują się w wiosenne stylizacje. Aż 6 z nich zawiera innowacyjny składnik cannabis sativa, czyli olej z nasion konopi indyjskich. Prawdziwy hit w przemyśle kosmetycznym. Nasz box zadebiutuje w świecie internetu właśnie teraz, specjalnie dla Ciebie. Sprawdź, co mieści się w pudełku i jaki makijaż możesz stworzyć przy użyciu tych kosmetyków. Kolorowe opakowania odzwierciedlają również ich wielofunkcyjne właściwości. Ale po kolei. Olej z konopi siewnych jest przebojem w świecie kosmetyków. Działa regenerująco i ochronnie. Ten skarb natury bogaty jest w wielonasycone kwasy omega, które są niezwykle ważne dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Ponadto skutecznie regeneruje skórę, włosy, paznokcie, intensywnie odżywia, nawilża i działa przeciwzapalnie. Stosowany w produktach makijażowych pozwala więc łączyć pielęgnację z działaniem upiększającym, dlatego w naszej kolekcji jest aż 6 kosmetyków z tym magicznym składnikiem. Poznaj właściwości i zastosowanie każdego z nich. W naszym unikalnym zestawie znalazła się rewelacyjna paleta cieni Foil Frenzy Hybrid Shadow, która przez ostatnie miesiące cieszyła się największym zainteresowaniem. Paleta skrywa aż 15 doskonale napigmentowanych cieni o foliowym wykończeniu, od zielonego przez niebieski po złoto i miedź. Dlaczego cienie okazały się hitem rynku kosmetycznego? Przede wszystkim dlatego, że mają kremową konsystencję i pozostawiają na powiece rewelacyjny efekt mieniącej się tafli. Cienie świetnie się ze sobą blendują, nie rolują się, nie osypują i nie bledną w ciągu dnia. Wręcz przeciwnie, nasyconym kolorem możemy cieszyć się przez długie godziny. W paletce odnajdziesz mnóstwo kolorów, które idealnie dopełnią wiosenne stylizacje i dodadzą Twojemu make-upowi lekkości oraz świeżości. W dalszej części tego filmu zobaczysz, że ma ona znacznie więcej zastosowań. Użyję jej również przy wykończeniu makijażu twarzy. Przechodzimy do tuszu do rzęs Blowout High Volume Mascara, prawdziwego odkrycia ostatnich miesięcy. Tusz do rzęs nadaje rzęsom spektakularnej objętości, zalotnie je wydłuża oraz podkręca. Olej z konopi siewnych wzmacnia włoski, nawilża je i odżywia. Hipnotyzujący efekt sztucznych rzęs gwarantowany.
Ogromną zaletą tuszu jest silikonowa szczoteczka, specjalnie wyprofilowana, dzięki czemu pozwala dotrzeć nawet do trudno dostępnych miejsc. W rezultacie otrzymujemy atrakcyjny wachlarz, który dodaje naszemu spojrzeniu głębi. By podkreślić spojrzenie, kolor oczu, ale też ogólnie naszą urodę, koniecznie musimy zatroszczyć się o brwi, które dodają nam uroku i charakteru. Żel Makeup Revolution pozwala idealnie wystylizować włoski, ale też zadbać o ich nawilżenie i odżywienie. Nadaje brwiom pożądany kształt, optycznie zagęszcza i stylizuje. Subtelny kolor podkreśla ich naturalną barwę, a konsystencja żelu trzyma niesforne włoski w tym samym miejscu przez cały dzień. Jest to produkt wegański o wodoodpornej formule, a praktyczny grzebyk ułatwia precyzyjną aplikację. Jego piękny, chłodny odcień brązu sprawdzi się doskonale przy każdym typie urody, ponieważ w makijażu brwi unikamy odcieni ciepłych, a stawiamy na te w chłodniejszych tonach. Makeup Revolution Cannabis Sativa Fixer ma tę przewagę, że nie tylko upiększa naszą skórę, ale jednocześnie ją pielęgnuje. Nawilża i odżywia, by przez długie godziny prezentowała się pięknie, zdrowo i była aksamitnie gładka, jędrna i miękka. Po spryskaniu twarzy fixerem na lekko wilgotną skórę nakładacie cień z palety w odcieniu szampańskim na szczyty kości policzkowych. Ta delikatna, wilgotna baza sprawi, że nasz rozświetlacz będzie błyszczał ze zdwojoną siłą. W naszym pudełku odnajdziesz aż 3 odcienie balsamów do ust. Mood, Energy i Euphoria. Mood to odcień śliwkowy, Euphoria delikatnie różowy, a Energy subtelnie koralowy. Ja w tym makijażu użyłam balsamu w odcieniu Energy, ponieważ idealnie komponuje się z moim makijażem oczu. Podobnie jak cała reszta kanabisowej kolekcji, balsamy dają nie tylko wizualny efekt, ale dzięki zawartości olejku konopnego pielęgnują skórę ust, wygładzając ją i dodając miękkości. Jeśli jeszcze się wahasz nad zakupem tego unikatowego pudełka kosmetyków, to dodam tylko, że Makeup Revolution Box dostępny jest w bardzo atrakcyjnej cenie 69,90, a wartość rynkowa tego pudełka to ponad 230 zł. Jeśli uwielbiasz okazje i rabaty, nie powinnaś dłużej zwlekać, bo box będzie znikał z drogeryjnej półki w zawrotnym tempie. A może w boksie jest już Wasz faworyt, bez którego nie wyobrażacie sobie codziennego makijażu? Dajcie znać, który kosmetyk przypadł Wam do gustu. Zapraszamy do naszej beauty przestrzeni, drogerii internetowej Horex, w której każdego dnia pojawiają się dziesiątki topowych produktów i gorących nowości w duecie z atrakcyjnymi promocjami. Czy podoba Wam się zestaw Makeup Revolution Box? Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu, który produkt już miałyście okazję testować albo który chciałybyście mieć. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie kciuka w górę i oczywiście zasubskrybujcie nasz kanał horex.pl.